Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z różami, jesteś w dobrym miejscu. Mam w ogrodzie ponad dwadzieścia odmian, a róże to moje ulubione kwiaty i dzisiaj pokażę Ci, od czego zacząć. Wybór odpowiednich odmian na start to klucz do sukcesu i do tego, żeby się nie zniechęcić już po pierwszym sezonie. Na początku warto postawić na róże, które są łatwe w uprawie, zdrowe i sprawdzone w różnych warunkach pogodowych. Szukaj takich róż, które mają certyfikat A D R. To znak, że róża przeszła wieloletnie testy bez użycia chemii. Innymi słowy, kwitnie pięknie, nie choruje i daje sobie radę nawet w deszczu czy w upale. I właśnie dziś pokażę Ci te odmiany, które są idealne dla osób początkujących. Każda z nich ma coś wyjątkowego. Kolor, zapach, kształt kwiatu, ale łączy je jedno. Są pewnym wyborem. Zacznijmy od klasyki. Leonardo da Vinci to róża rabatowa, która wygląda jak z obrazka. Jej kwiaty są gęsto wypełnione płatkami w intensywnym różowym kolorze, przypominają stare, romantyczne odmiany, ale są o wiele bardziej odporne. Krzew dorasta do około osiemdziesięciu centymetrów. To dosyć niska róża. Kwitnie obficie i długo, od czerwca aż do jesieni. Ta róża nie posiada certyfikatu A D R, ale znalazła się w tym zestawieniu nieprzypadkowo. To naprawdę zdrowa odmiana, odporna na choroby i niekorzystne warunki atmosferyczne. Jest jedną z tych róż, która najlepiej znosi deszcz. Jej kwiaty zachwycają przy każdej pogodzie. Świetna do ogrodu, ale też do obsadzenia dużych donic. Kolejna odmiana to Pomponella, bajkowa róża o kwiatkach jak małe pompony. Delikatny, chłodno-różowy kolor i kulisty kształt sprawiają, że wygląda jak z ilustracji do książki dla dzieci. Jej kwiaty zebrane są w małe bukieciki. To jedna z najbardziej wdzięcznych róż dla początkujących. Za swoją zdrowotność uzyskała certyfikat A D R. Kwitnie długo, pięknie się krzewi, a do tego jest bardzo zdrowa. Można ją sadzić pojedynczo, w grupach, a nawet w dużych donicach. Jeśli marzysz o róży obsypanej kwiatami, pokochasz ją równie mocno jak ja. Idealna róża na początek. Bardzo często słyszę, że kwiaty pomponeli wyglądają jak małe piwonie. I zawsze, gdy pokazuję ją na Instagramie albo na TikToku, pytacie, czy to na pewno róża, czy może jednak piwonia. Trzecią różą, którą chcę Ci dziś pokazać, jest wyjątkowa odmiana Poetry. To róża, która naprawdę zasługuje na swoją nazwę. Subtelna, romantyczna, a przy tym niezawodna i bardzo odporna. Idealna, jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z różami. Poetry to róża rabatowa średniej wielkości, ale w praktyce potrafi się dosyć mocno rozrastać. Warto zostawić jej trochę więcej miejsca w ogrodzie, bo może osiągnąć wysokość nawet stu pięćdziesięciu do dwustu centymetrów.
To było dla mnie niemałym zaskoczeniem. Sadząc ją, sugerowałam się wymiarami podanymi na stronach szkółek. Byłam pewna, że urośnie maksymalnie do stu centymetrów. Jest dużo wyższa i z powodzeniem mogłaby być dobrym wyborem nawet na żywopłot. Moja rada: zostawcie jej więcej miejsca, potrzebuje odpowiedniej przestrzeni, by swobodnie rosnąć i rozkwitać. Jej kwiaty są naprawdę zachwycające, pastelowo-różowe, półpełne, pachnące. Pojawiają się w dużych bukietach, na końcach pędów i powtarzają się przez cały sezon, od czerwca aż do pierwszych przymrozków. To róża, która niemal nie sprawia problemów. Mam ją od kilku lat i nigdy nie chorowała. Jeśli szukasz róży, która po prostu będzie rosła, kwitła i cieszyła oko, bez specjalnych zabiegów, Poetry spełni te oczekiwania. To połączenie romantyzmu z praktycznym podejściem do ogrodu. Róża zdrowa i bardzo dekoracyjna. Muszę Wam jeszcze powiedzieć, że Poetry to była jedna z pierwszych róż, które posadziłam w swoim ogrodzie i bardzo się cieszę, że wybrałam ją na początek. Gdybym trafiła na odmianę chorowitą, problematyczną, być może moja przygoda różana zakończyłaby się na samym początku. Wybrałam naprawdę piękne odmiany i zakochałam się w różach, dlatego dzielę się z Wami moimi sprawdzonymi polecajkami i mam nadzieję, że u Was będzie podobnie. Kolejna róża, która świetnie sprawdzi się na początku ogrodowej przygody, to piękna odmiana z grupy róż rabatowych. Bajkowa róża Rosenfaszination od Cordes Rosen. Ta odmiana również posiada certyfikat A D R. Jej odporność na choroby i niekorzystne warunki atmosferyczne jest więc wyjątkowo wysoka, a to bardzo istotne dla osób, które nie mają dużego ogrodowego doświadczenia i szukają łatwej w uprawie róży. Krzew zachwyca nie tylko eleganckim, zdrowym wyglądem przez cały sezon, ale również obfitym kwitnieniem, które powtarza kilka razy od czerwca aż do przymrozków. Dobrze prezentuje się zarówno w pojedynczych nasadzeniach, jak i w połączeniu z bylinami takimi jak kocimiętka, szałwia lub lawenda. To odmiana, która dorasta do około stu dziesięciu centymetrów wysokości. Ja zawsze mówię, że to taka róża kameleon, bo jej kwiaty w zależności od pory roku i pogody prezentują się nieco inaczej. Od koloru jasno-różowego po kremowe, pastelowe tony. Moim zdaniem w każdym wydaniu wygląda zachwycająco i naprawdę warto zaprosić ją do ogrodu. Na koniec zostawiłam dla Was prawdziwą perełkę. Róża Rosengräfin Marie Henriette. To odmiana idealna dla początkujących, bo przede wszystkim jest bardzo łatwa w uprawie i niezwykle odporna na choroby, a do tego przepięknie pachnie.
To róża, która tworzy gęste, rozłożyste krzewy, sięgające nawet do stu dwudziestu centymetrów wysokości. Jej urok tkwi w ogromnej ilości dużych, pełnych kwiatów o pięknym, jasnoróżowym kolorze, które pojawiają się na krzewie na przemian przez całe lato aż do jesieni. Jest bardzo odporna na choroby grzybowe, na mączniaka, na czarną plamistość, a dzięki temu nie wymaga częstych oprysków i specjalistycznej pielęgnacji. To róża, która dobrze radzi sobie zarówno w pełnym słońcu, jak i w lekko ocienionych miejscach. Jeśli chcesz mieć w ogrodzie różę, która będzie wyglądać spektakularnie, kwitnąć długo i praktycznie nie sprawi problemów, to ta odmiana będzie świetnym wyborem. Łatwa, zdrowa i bardzo dekoracyjna. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci znaleźć swoją pierwszą różę albo kilka. Jeśli chcesz, żeby Twój ogród był piękny, kolorowy i pełen kwiatów od wiosny aż do jesieni, te odmiany naprawdę warto mieć. Nie są kapryśne, powtarzają kwitnienie, nie wymagają specjalnych zabiegów, a ich uroda potrafi oczarować.
Jeśli ten film Ci się podobał, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.